31 maja w Ostrowie Wielkopolskim miało miejsce wielkie wydarzenie. Trzeci kolejowy festyn rodzinny. Było mnóstwo atrakcji zarówno dla dzieci, jak i dorosłych. Można było między innymi przejechać się drezyną, zobaczyć wystawę taboru kolejowego, zwiedzać hale naprawcze lub podziwiać ogromną makietę. Największym zainteresowaniem cieszyła się jednak prawdziwa lokomotywa, którą można było się przejechać i odnieść niesamowite wrażenia. Przy okazji tego święta obchodzono również 150-lecie linii kolejowej Kluczbork-Poznań, która bardzo wpłynęła na rozwój w regionie. Dla wszystkich miłośników kolei był to z pewnością wyjątkowy, niezapomniany dzień. Do zobaczenia za rok.